Który zlecił przeprowadzenie badań genetycznych, które zostały dokonane na podstawie pobranej tkanki z kości księdza profesora Irka. Może zanim tutaj ja zrobię wprowadzenie, bardzo proszę, usiądźmy i zaczynamy. Przepraszam. Bardzo proszę.
<clears throat> Szanowni Państwo, portal Patriot24.net uzyskał drogą nieoficjalną informację, że <clears throat> badania genetyczne związane z ustaleniem ojcostwa małego Kubusia <clears throat> zakończyły się wynikiem jednoznacznym i co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Badania trafią, tutaj pan Krzysztof przed chwilą poinformował, trafią do sądu i sąd zdecyduje o tym, w jaki sposób je upublicznić, w jaki sposób je dalej.
Państwu ewentualnie przekazać.
Tak.
Wynik 99.
I po przecinku 6 dziewiątek. Wynik jest absolutnie jednoznaczny. Został uzyskany w wyniku pierwszego badania i dalsze czynności związane z weryfikacją nie były już potrzebne.
Gdyby okazało się, że badanie byłoby negatywne, badania by te zostały powtórzone trzykrotnie. Na jakiej zasadzie?
<clears throat> Technologia, która została zastosowana w tym przypadku, polega na tym, że została pobrana kość razem ze szpikiem z ciała, które zostało ekshumowane, z ciała księdza Waldemara Irka. Kość została rozdrobniona, została zmieszana z azotem i w wyniku tego działania został wyodrębniony materiał DNA, który został porównany z materiałem, który został dostarczony przez rodzinę. Wynik jest jednoznaczny i dalsze powtórzenia nie były wykonywane.
Tak jak powiedzieliśmy, 99 i 6 dziewiątek, czyli jest to jednoznaczne, niepodważalne badanie, które stanowi stuprocentową pewność, że ojcem nieletniego Kuby jest ksiądz Waldemar, profesor Irek.
I 6 dziewiątek.
Proszę Państwa, w tym przypadku będziemy występowali o alimenty do funduszu alimentacyjnego, oczywiście tutaj razem z panią Wiesławą z kurii, która dysponuje takim funduszem.
Nie.
99 i 6 i
I 9, i 6 dziewiątek po przecinku.
Ja sądzę, że sąd będzie dysponował materiałami w poniedziałek, w związku z tym będziecie mogli Państwo już wystąpić oficjalnie do rzecznika prasowego sądu o uzyskanie tych informacji. Nie sądzę, żeby ta informacja była korzystna i zadowalająca dla rodziny księdza Waldemara Irka, ponieważ w zasadzie to oni byli inicjatorami i oni występowali, proszę Państwa, o te badania. Ja, tak jak zresztą powiedziałem, mogliśmy się oprzeć na materiałach, które dostarczone zostałyby bezpośrednio przez rodzinę, ale musicie wziąć pod uwagę fakt, że zawsze te materiały mogłyby być podważane przez drugą stronę, ponieważ materiały, które dostarczane są dobrowolnie przez osobę żyjącą, która pisze według oświadczenia, że są to powiedzmy jej włosy z cebulką, czy też jej ślina tej osoby, która przekazuje, wtedy wiadomo, że mamy do czynienia z tak zwanym stuprocentowym wynikiem. W takim przypadku, gdyby nawet zostały pobrane włosy z czapki, czy też włosy, które zostałyby pobrane z grzebienia, czy też inne materiały genetyczne, zawsze mogłyby być podważone przez stronę przeciwną. W tym przypadku nie ma jak najmniej żadnej wątpliwości, że ojcem nieletniego Kuby jest ksiądz Waldemar profesor Irek.
Szanowni Państwo, do ekshumacji zwykle dochodzi, kiedy mamy do czynienia ze sprawą kryminalną i wtedy ekshumacje są jak najbardziej zasadne. Tutaj mamy do czynienia z pewnością z sytuacją wyjątkową, a jest ona spowodowana z pewnością brakiem współpracy w tym zakresie pomiędzy stronami.
Oczywiście, gdyby strony w jakikolwiek sposób miały dobrą wolę, gdyby strona, czyli rodzina księdza Waldemara miałaby tak zwaną dobrą wolę i przekazałaby materiały, które byłyby w tak zwanym stuprocentowym, w stuprocentowej formie potwierdzone, że są to materiały genetyczne księdza Waldemara, wtedy z pewnością do ekshumacji nie musiałoby dochodzić. Jesteśmy chrześcijanami i tutaj dla nas nie jest to niczym tak zwanym dobrym, że wykopuje się człowieka, obcina mu się powiedzmy palec, mieli się kość z tego palca i dokonuje się badań. Pani Wiesława nie była inicjatorem powiedzmy przeprowadzania ekshumacji i Była wręcz, no, bardzo mocno to przeżywała. Ja muszę Państwu powiedzieć, że mieliśmy wielokrotnie kontakt ze sobą pomiędzy tym okresem przed ekshumacją, po ekshumacji. To była dla niej trauma pewnego rodzaju. Myślę, że duże przeżycie, które w jakiś sposób odbiło się w pewnym stopniu na psychice pani Wiesławy. Niemniej jednak mamy to w tej chwili poza sobą i ten wynik, sądzę, tylko i wyłącznie potwierdza tę wersję, którą Państwu przedstawiła. Natomiast te osoby, które konfrontowały się ze mną w telewizji, w Polsacie, gdzie jeden z dziennikarzy podważał wiarygodność pani Wiesławy, muszę Państwu powiedzieć, że miałem ochotę wyprowadzić go za ucho, kiedy porównał panią Wiesławę do niejakiej Kaczmarek ze słynnej afery, seks afery samoobrony. Takich rzeczy się nie robi i na to nie ma zgody, proszę Państwa.
Proszę Państwa, <clears throat> pan Krzysztof dzisiaj mi pozwolił na 2 minuty.
Proszę powiedzieć.
Ja muszę wstać, dlatego że siedzi przede mną wielki człowiek. Wielki, któremu zawdzięczam wszystko. Zawdzięczam tożsamość swojego dziecka, którą zaniedbałam, licząc na to, że jego ojciec będzie o niego dbał. Do głowy nam nie przyszło, że umrze. Proszę Państwa, tu siedzi człowiek, który jest prawdą w tym kraju, który jest sprawiedliwością i wielką mądrością. I ci ludzie, którzy prześladowali nas przez ten cały rok, mieli pecha, bo trafili na jego mądrość, na pana Krzysztofa, pana Roberta Rewińskiego i całe ich biuro. Ja jestem zaszczycona, że mogę z nimi współpracować. Dziękuję za ich bezinteresowną pomoc. Nie zapłaciłam im nawet za paliwo. Mam nadzieję, że kiedyś zapłacę. Dziękuję.
Jest naprawdę niepotrzebne. Ja bardzo dziękuję za te słowa.
Dziękuję.
Tak naprawdę nie były konieczne te słowa, muszę Państwu powiedzieć. Wy jesteście również autorami tego sukcesu, ponieważ dzięki Waszej interwencji, którą podjęliście, tak skutecznej interwencji, te wszystkie ruchy, które były wykonywane, te wszystkie działania po interwencji z Waszej strony odbyły się bardzo szybko.
Dziękuję Państwu.
To, czego adwokat nie uzyskał, proszę Państwa, w ciągu roku, prośby, zabiegi różne, wszelkiego rodzaju, mogły się tylko i wyłącznie odbyć dzięki temu, że Państwo tutaj odpowiednio zainterweniowaliście i zobaczcie, jak szybko wszystko zostało przeprowadzone. Jak szybko doszło do przeprowadzonych badań.
Jak szybko doszło do decyzji ekshumacji zwłok. To są procesy, które trwają naprawdę przez wiele miesięcy. W tym przypadku dzięki waszej obecności, dzięki temu, że nadzorowaliście tę sprawę, dzięki temu, że interweniowaliście i naciskaliście poszczególne podmioty, które konstytucyjnie w zapisie powinny dać tej kobiecie możliwość wyjaśnienia, kto jest ojcem dziecka, potwierdzenia, że ksiądz Waldemar Irek jest ojcem tego dziecka. Wystarczy spojrzeć na fotografię, co zamieścił zresztą Super Express swego czasu, gdzie była fotografia księdza Waldemara Irka i Kubusia. Proszę Państwa, tu naprawdę na zdrowy rozsądek ta ekshumacja nie była konieczna. To dziecko powinno być uznane. Jak dzisiaj zachowa się arcybiskup? Jak dzisiaj zachowa się sekretarz arcybiskupa? Jak dzisiaj zachowa się rzecznik prasowy arcybiskupa?
Tak, Jankes.
Zobaczymy.
Mhm.
Powiem zupełnie szczerze, że gdyby do mnie przyszła matka, ja bym był podmiotem, który w jakikolwiek sposób ma się odnieść do problemu, tak jak pani Wiesława zwróciła się do arcybiskupa z prośbą, z informacją o jakąkolwiek pomoc, to chociażby dziecku dał zabawkę. Potraktowali panią Wiesławę bardzo nieładnie, wręcz niemoralnie, wręcz nie jak ludzie. Ci, którzy niosą Chrystusa na ręku, nie potrafili przenieść trzyletniego dziecka i powiedzieć: chodź do nas, masz od nas tutaj cukierka, czy masz od nas obrazek i lizaka. Odwrócili się plecami. I to już nawet nie patrzymy w tym momencie jako na Kościół, czy jako na arcybiskupa, patrzymy jako na człowieka. Wstyd, księże arcybiskupie, za takie zachowanie. Ja na miejscu księdza bym się schował, naprawdę włożyłbym głowę głęboko i spaliłbym się ze wstydu. Za takie zachowanie. Bo nie wolno, nie dopuszczamy do takich sytuacji, żeby w ten sposób traktować kobietę, która przychodzi i mówi, no tak się zdarzyło. Ksiądz jest oczywiście ojcem mojego dziecka. Poinformujemy o tym, proszę Państwa, również sekretarza papieża, żeby papież wiedział, jak wygląda sytuacja w Polsce Kościoła. Ponieważ to nie chodzi o to, że my skaczemy na drzewo, które jest pochylone, bo wszystkie kozy skaczą, powiedzmy, na pochyłe drzewo. Nie chodzi o to, żeby kopać leżącego i Kościół, który jest mocno skopany dzisiaj, który sam sobie wydał pewnego rodzaju opinię na swój temat przez różnego rodzaju afery pedofilskie, homoseksualne i inne, które ogólnie, o których dowiadujemy się z mediów, był obojętny na tego rodzaju zdarzenia.
To jest niedopuszczalne i to jest niemoralne i nieludzkie. Dlatego chciałbym, żeby za pośrednictwem państwa w tej chwili arcybiskup skontaktował się z panią Wiesławą i odniósł się do tego problemu. I zobaczymy, jakie stanowisko zajmie Kościół w tej sprawie, który również zostanie poinformowany na pewno o tych wynikach badań genetycznych, które zostały przeprowadzone na zlecenie Sądu Okręgowego we Wrocławiu. Dziękuję bardzo. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, bardzo proszę.
Dziękuję Państwu bardzo.
Jakie będą Państwa kolejne kroki, Pani Wiesławo?
Ja mam pana Krzysztofa i to jest moja mądrość i szczęście.
Oczywiście pełnomocnik, który tutaj wystąpi w imieniu pani Wiesławy, wystąpi po prostu do Funduszu Alimentacyjnego Kurii arcybiskupa o nałożenie konkretnych alimentów na nieletniego Kubusia.
A co z domem?
To już będą kwestie tak zwanego spadku, które oczywiście do którego Kubuś ma tutaj pewne prawa i wiadomo, że 15% jest to zapis tak zwany ustawowy, a jak się odniesie do tego rodzina, to wiadomo, że będziemy na ten temat rozmawiali również z rodziną, bądź też z pełnomocnikiem rodziny, przedstawiając, mając już konkretnie dokument, papiery, które sądzę będą materiałem na tyle istotnym i na tyle ważnym dla strony przeciwnej, będą musieli to uznać i w jakiś sposób się dogadać.
Takiego spotkania jeszcze nie było.
Tego spotkania jeszcze nie było, ponieważ te informacje mamy z dnia wczorajszego, jeżeli chodzi o wynik badań.
A jeżeli chodzi o wynik badań, mają je Państwo na jakimś papierze, dokumencie?
Proszę Pani, bardzo proszę, Panie redaktorze.
Bo one są nieoficjalne, rozumiem jeszcze.
Przekazujemy informacje nieoficjalne, które uzyskaliśmy.
Ale stuprocentowe.
100% oczywiście.
99,99999.
A od kogo je Państwo uzyskali?
A tego, czy Pani uzyska, przekaże nam swoje źródło?
To już nie możemy zdradzić.
Chyba nie.
A czy znana jest kwota, na jaką opiewa majątek księdza Irka? Ile odziedziczyć może, tak?
W tej chwili, proszę Państwa, dla nas podstawą w działaniu nie była przede wszystkim sfera merkantylna, żebyście dobrze zrozumieli, i materialna. Dla nas przede wszystkim najważniejsze było uzyskać tożsamość dla dziecka. A co za tym idzie, w tej chwili jak domino posypią się pewne kwestie, które dotyczą całej tej sprawy. W związku z tym tutaj pani Wiesława nie zabiegała przede wszystkim o pieniądze, o majątek, o pewne kwestie, które być może dla wielu są punktem odniesienia w tak zwanym komentarzu. Absolutnie nie. W tej chwili, mając tę wiedzę, możemy podejmować konkretne kroki. Póki co, do momentu uzyskania tego wyniku badań, który już znamy, Nie podejmowaliśmy żadnych czynności i żadnych działań, które w jakikolwiek sposób mogłyby stanowić podłoże do pewnego rodzaju roszczeń ekonomicznych. W tej chwili zastanowimy się, jak to zrobimy. Oczywiście pełnomocnik pani Wiesławy będzie wiedział, którego tutaj przekażemy do dyspozycji pani Wiesławie, który zadeklarował zupełnie bezpłatnie pomoc. Myślę, że będzie wiedział, co z tym dalej robić. My byliśmy od tego, żeby doprowadzić przede wszystkim do pewnej tarczy, do parasola ochronnego pani Wiesławy, która była dość mocno atakowana i dość mocno w jakiś sposób nękana przez stronę przeciwną. Staliśmy się pewnego rodzaju tarczą ochronną dla tej kobiety, która potrzebowała, uważam, naszej pomocy w takim wymiarze, w jakim to uzyskała od nas.
A czy wiadomo, kiedy oficjalne wyniki będą?
Tak jak pani powiedziałem, w dniu dzisiejszym delegowane są wyniki do Sądu Okręgowego we Wrocławiu z Instytutu Techniki Molekuł przy ulicy Chałubińskiego 2 z Wrocławia do sądu. Ja sądzę, że te materiały, te wyniki w sądzie będą w poniedziałek z pewnością leżały na biurku sędziego.
Na poprzedniej konferencji wspominał pan o kobiecie, która podobno też jest matką. Czy zgłosiła się?
Kobiet nie zgłosiła się, jeżeli się jakakolwiek osoba zgłosi do nas, będziemy wtedy podejmować działania. Być może ktoś nie chce występować w tej chwili ze względu na to, że dzieci są dorosłe i nie chce w tym momencie jakiejkolwiek interwencji z naszej strony. To jest wolna wola osób, także my tutaj nie zabiegamy na siłę nie będziemy prosić nikogo o to, żeby reprezentować w jakikolwiek sposób przed kancelarią arcybiskupa. Jest to wolny wybór. Tak jak powiedziałem, my nie będziemy nikogo szukać, ani starać się dociekać, czy też pobierać w jakiś sposób drogą nieoficjalną materiały DNA od dzieci, które mogą być nam wskazane.
Ja myślę też, że istotne jest to, co pani Wiesława powiedziała niedawno, że przez ostatnie miesiące żyła w świecie odwróconego dekalogu. Myślę, że to doświadczenie, które mamy w tej chwili ze sobą, jest pewnym przykładem, jak nie należy postępować w przypadku rozwiązywania tak zwanych tematów trudnych w Kościele. Tak jak pan Krzysztof nadmienił, jesteśmy chrześcijanami i nie zależy nam na tym, żeby Kościół w tej chwili kopać. Natomiast hierarchowie muszą sobie zdawać również sprawę, że żyjemy w czasach Franciszka, Kościół się zmienia i bardzo istotne jest to, żeby te zmiany zauważać, a przede wszystkim zauważać dobro dziecka.
Jeszcze zapytam, wrocławska kuria uparcie mówi i powtarza, że nie ma czegoś takiego jak fundusz alimentacyjny.
No, my jednak mamy informację, że jest coś takiego jak fundusz alimentacyjny, gdzie są przeznaczane pieniądze w bardzo dużej skali na pieniądze na czy to dla dzieci, które są dziećmi księży, czy też na odszkodowania w wyniku działań księży. Kościół w Stanach Zjednoczonych wypłacił kilkanaście milionów dolarów odszkodowań dla tych, którzy byli dotknięci działaniami przez księży, powiedzmy w formie pedofilstwa, czy też innych przestępstw. Ja muszę Państwu nadmienić jeszcze tutaj i przekazać informację, że parę miesięcy temu mieliśmy również zdarzenie, gdzie wskazaliśmy księdza, który był przyczyną samobójstwa 33-letniego mężczyzny w Siedlcach. Ksiądz oczywiście ten został zawieszony. Ksiądz ten nękał uporczywie SMS-ami, MMS-ami, telefonami swoją ofiarę. Mężczyzna poprzez poderżnięcie sobie gardła i wbicie noża w okolice serca zmarł. Wyglądało to naprawdę bardzo dramatycznie, bardzo tragicznie. Samobójstwo popełnił przed lustrem, tak jakby sam sobie chciał zadać ból i widzieć to, co robi. Był to mężczyzna, który miał żonę. Żona nie wiedziała, co jest przyczyną. Ujawniliśmy przyczynę popełnionego samobójstwa. Dotarliśmy do księdza, przekazaliśmy prokuraturze te materiały. Prokuratura, która umorzyła śledztwo, wszczęła je oczywiście ponownie. Pomimo to, że sprawa została, że postanowienie to zostało zaskarżone do sądu. Sam prokurator przed sądem, który umorzył to śledztwo, podjął decyzję, że jednak chcą robić to dalej po naszej interwencji.
A czy będą Państwo wnioskować do kurii o jakąś konkretną kwotę?
Tak jak mówię, to jest jeszcze zbyt świeże w tej chwili, żeby się odnosić do tego. Sądzę, że w